No witam, witam, moi drodzy, aby komuś było mało chodzenia po uliczkach w Trogirze w Chorwacji. No to kolejne, wchodzimy w kolejną bramę. No i znów będziemy łazić. Tu mi kazali iść. Ślisko jak cholera. No zobaczcie, jakie wyślizgane jak ten w Dubrowniku. O, tam jest też takie wyślizgane. Te, można orła wywinąć. No to tutaj tak samo. Ślisko jak pieron. A tutaj są, o, takie ładne chociaż wam pokażę. Muszle. O, jakie wielkie, jakie olbrzymie. O, tam z koralików jakieś torby. Nie, to malowane są jakieś te. Myślałam, że to torby. No i idziemy dalej.
Molij za nas. Molij za nas. Molij za nas.
Weszłam do jakiejś cerkwi. No bo widzicie, nie wiadomo co, gdzie jest. No ale wiadomo było, że tam jest cerkiew. Akurat była msza, no to tak nie za bardzo. No i znów kolejna uliczka. One są piękne. Piękne, piękne. Samostan świętego Nikola. Ale benedyktyński, coś tam, coś tam, nie wiem. Kościół, ale jest zamknięty. No uliczki to tu bardzo ciekawe są. Rzeczywiście. Gdzieś pouchylane okiennice. No i to kolejna knajpka. I lodziki. Wchodzisz i wychodzisz, wchodzisz, wychodzisz. I kolejne lodziki, o, torciki, o jakie pyszne. Aż mi się normalnie zachciało jakiegoś deserku. No i trzeba wejść chyba na jakiś deserek.
Jak se sama nie kupię, to się nie domyśli. To se muszę wejść chyba i sama se kupić. Idę se kupić deserek. Bo uliczki cały czas są takie piękne. Że tu byłam wszędobylska samochwała i idę sobie wziąć deserek.